Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie, dzisiaj dość nietypowo. Miałem dzisiaj w sumie nagrać taki film pod tytułem Aktualizacja stanu faktycznego, co tam u mnie słychać, i miałem taką serię poniedziałkową uruchomić, ale słuchajcie, dzisiaj był taki zapierdziel, że naprawdę nie miałem czasu i naprawdę mocno się zastanawiałem nad tą serią. Bardzo dużo ludzi by bardzo chciało te filmy. Wiem, że gdy zapytałem Was na karcie społeczności w tym temacie, jednogłośnie było powiedziane, że tak, czym więcej filmów i tak dalej, żeby nagrywać. I takie aktualizacje ze względu na moje opóźnienia w filmach, no, będą zdawały egzamin po prostu na moim kanale. Pomyślałem, że będę je nagrywał, ale słuchajcie, teraz wracałem z trasy, jadę, wracam, jestem już właśnie, wjechałem do Polski, jestem w Polsce. Po drodze coś tam obejrzałem film, który warto udostępnić, bo naprawdę działa się po prostu w dobrej wierze, w dobrym kierunku tak naprawdę i po prostu brakuje ludzi, którzy takie rzeczy właśnie będą udostępniać i na pewno spora część tych ludzi, która ogląda właśnie Adriana Truckera Pakera, udostępniła ten film. No i ja postanowiłem też nagłośnić tą sprawę bardzo ważną. Sprawa dotyczy Fabiana, który ma pewien problem. Zbiera pieniążki na swój chory kręgosłup i po prostu chciałby go mieć zdrowego, chciałby go wyleczyć, ale potrzeba mnóstwo kasy na to. Link do zrzutki znajdziecie w opisie. Oczywiście w moim opisie on jest. Wiem na 100%, że też jest w opisie Adriana, na jego kanale w ogóle. Adriana, mojego imiennika, Adrian, ja też mam na imię Adrian, także bardzo mi miło. Słuchajcie, no co, trzeba pomóc, nie? Wiadomo, że każdy z nas dzisiaj wstał do pracy. Mam nadzieję, że każdy z Was, który ogląda ten film, miał tą możliwość wstać do pracy, czy do szkoły, czy gdziekolwiek indziej. Dzisiaj jest poniedziałek, więc najwięcej ludzi zaczyna ten tydzień od jakichś pracowitych obowiązków. No i ma tą możliwość. Ten chłopak, który no i ma duży, duży problem, no chciałby też na przyszłość mieć tą możliwość. Dzisiaj niestety nie ma takich pomocy od państwa, od jakichś, nie wiem, organizacji. Znaczy, może i są gdzieś tam pojedyncze, tak, ale nie da się wszystkim pomóc, więc są te zrzutki na się pomaga i trzeba jak najbardziej wspierać takie inicjatywy. Każdy grosz, każda złotówka przybliża taką osobę do tego, żeby być zdrowym, żeby mieć szansę właśnie wstać gdzieś tam rano o poranku do pracy, poczuć to zmęczenie, bo to też jest miłe uczucie de facto, gdy po pewnych przemyśleniach doświadczy się tego zmęczenia i wieczorem po prostu usiądzie się i pomyśli sobie, że masz tą możliwość się zmęczyć w tej pracy, która mam nadzieję, że też przynosi Wam dużo przyjemności, że pracujecie w zawodach, które jednak przynoszą Wam jakąś satysfakcję, że to robicie. Ja pracuję w takiej pracy, że no, spełniam się, lubię jeździć ciężarówką.
Lubię wam to nagrywać, z tego co wiecie, powstało mnóstwo odcinków. No i fajnie, ja mam tą możliwość wstać rano, czy nawet wstać w nocy, czy wieczorem i jechać. Czasami się denerwuję na te nocki, no ale faktycznie, słuchajcie, ta możliwość u mnie jest. I chciałbym, żeby każdy miał taką możliwość, naprawdę. Chciałbym, żeby każdy miał możliwość poczuć, jak to jest pracować. To jest jednak przydatne chyba u nas w życiu. Niestety są ludzie na tym świecie, którzy dzisiaj rano wstali głodni i praktycznie przez cały dzień prawdopodobnie też byli głodni. To jest naprawdę niesprawiedliwość. Bardzo często w moich filmach ktoś tam komentuje, że Adrian, nagrałeś tyle filmów i tak dalej, nastarałeś się, a jednak no nie masz wyświetleń, nie masz jakiejś tam subskrypcji i tak dalej. I twierdzą ludzie, że to jest niesprawiedliwe. Słuchajcie, to nie jest niesprawiedliwe. To jest, podejrzewam, związane z moim jakimś tam podejściem do tego. Wiem, że wiele ludzi ma jakieś inne podejście, jakąś taką bardziej, nie wiem, charyzmę do tego nagrywania, są w ogóle innymi ludźmi i gdzieś tam może tym wszystkim zarażają tą swoją publikę i przyciągają ich do siebie. Ja może mam tego mniej, ale słuchajcie, mi na tym jakoś bardzo nie zależy. Chciałbym oczywiście mieć oglądalność i tak dalej, chciałbym działać jak najlepiej na tym YouTubie, <laughs> chciałbym wam pokazywać jak najwięcej i mieć najwięcej odbiorców. Chciałbym mieć dużą publikę, dużo odbiorców, no ale niestety no jest jak jest. I to nie jest niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe jest to, że właśnie tacy ludzie dzisiaj gdzieś tam wstali o poranku i nie mieli co zjeść. Czy nawet tacy, którzy dzisiaj martwią się o to, czy będą mogli dalej funkcjonować, jak funkcjonować, zmagają się z jakimiś dolegliwościami, z jakimiś problemami. I to jest duży problem, to jest niesprawiedliwe, to, że los ich tak właśnie obdarzył, więc ja to tak traktuję i mam nadzieję, że jeśli obejrzeliście ten film, trochę tytuł, pewnie i miniatura będą clickbaitowe, no ale to o to w tym wszystkim chodzi. YouTube lubi clickbaity, no i mam nadzieję, że Adrian Trucker Paker nie obrazi się na to, że trochę wykorzystałem do tego jego wizerunek może, czy nazwę kanału. Mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu. Mam nadzieję, że chociaż jeden widz, czy dwóch widzów pomyśli sobie, że wrzuci tam złotówkę, 2, 5 złotych, nieważne ile. Ważne, że dołoży jakąś cegiełkę do tego, żeby to dziecko uzbierało te pieniądze. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że tak się stanie, jak powiedziałem. Ja bardzo dziękuję. Dodam jeszcze tylko tyle, że warto zostawić komentarz. Ja w każdym komentarzu pod tym filmem zostawię serduszko. To na pewno zwiększy zasięgi i zwiększy szanse na to, że ktoś inny obejrzy i prawdopodobnie jest szansa, nieduża, ale jest, że wrzuci parę groszy, udostępni, a może nawet zostawi komentarz tak jak ty. Także dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że już bardziej pozytywnym. Pozdrawiam.